Giń! No siema elo, z tej strony. No siema elo, z tej strony Kokos i witam was w kolejnym odcinku z Need for Speed. Z Need for Speed, oh yeah. No siemano, siemano, witam was w What the fuck, co to jest za kamera? Nic nie widzę, no goddammit. Ale panie kamerzysto, czy coś się panu tu nie pojebało czasem? Dobra, nie wiem, nieważne, ale witam was w kolejnym odcinku z Need for Speedunga. Zaczynamy kolejnymi wyścigami, tym razem jest to sprint. Zostało nam jeszcze parę wyścigów do wykonania. Oczywiście spróbujemy wykonać je tą Subarynką, która no naprawdę bardzo mi się podoba i z wyglądu, i tym jak się nią jeździ, i tym jak brzmi. Brzytwiakowi by się spodobała ta furka, nie powiem, że nie. I myślę, że no halo, co jest? I myślę, że zostałby totalnie nią zniszczony, ale póki co mamy jeszcze parę wyścigów do ukończenia oraz paru przeciwników do pokonania. Mianowicie Roniego Makrele, który jest teraz na trzecim miejscu, oraz później Byka, który jest na drugim. Byk to był chyba ten Chińczyk taki, który był tam obok tego Roniego Makrelego. Makrelego? What the fuck? Oh God, w tych filmikach i tak dalej, no ale póki co to mnie jakaś Mazda niszczy różowa, no co to jest? Co to jest? No i halo, wracaj tu. To jest niemożliwe, że ja to przegrywam taką subarynką, z tak mruczy. No what the fuck, co tu się stało, chłopaki? Trochę szacunku na drodze, okej? Bez przesady, bez przesady. No ale dobra, udało nam się ich wyprzedzić wszystkich, tylko nie na długo, bo nie umiem jeździć. <laughs> Ale spokojnie, wszystko pod kontrolą, spróbujemy ukończyć ten... Nie, 10 centów prawie wygrał, what the fuck.
No co to jest? Jak ja to przegrałem?
No łatwo, łatwo na frajera w golfie. Ty też możesz zginąć przy... No halo. No i trzy paki na blacie. O, i tyle w temacie. No i tak się wygrywa ten wyścig. No okej, halo golf.
Golf był bardzo blisko, nie powiem, że nie.
No dobrze, a więc jeden z następnych wyścigów to próba prędkości z jakimiś frajerami. Chociaż ta superka i te Porszawka tutaj to no, wygląda całkiem nieźle. No ale jednak ja jadę subarynką, no subarynką.
Chociaż tej superki to bym się bał, szczerze mówiąc.
Ale spokojnie, damy radę, proszę bardzo, 160 ileś tam. Jest dobrze, 164 tym razem i czy teraz
Będę pierwszy? Chyba tak, chyba tak.
Dobra, no póki co wygrywam ten wyścig, co raczej było nieuniknione. Wiadomo. No i cyk, 227 to już jest totalna deklasacja. Ale powiem wam, że tą...
O, what the fuck? Okej.
Miałem mówić, że tą subarynką się całkiem nieźle śmiga i że ładnie skręca, ładnie wszystko robi i nawet na dwóch kołach jeździ. What the fuck, co tam się wydarzyło? Nie mam pojęcia, ale jedziemy dalej, jedziemy dalej. Nadal jesteśmy pierwsi, także jest Tylko widzę, że tu jakaś policja zaczyna się...
Gitara, gitara.
No, zajebiście, no. Zaczyna się nami interesować, nie jest dobrze, Ale dam radę, dam radę im uciec.
Nie jest dobrze.
Bez problemu.
No god damn it, no jak ty jeździsz, człowieku?
Bez problemu.
Widzisz, że ja tu próbę prędkości robię? No.
Ui, 268. Przeciwników to już na mapie nie widać, oni stoją w miejscu chyba, no ale to... Nic dziwnego, no nic dziwnego. No i cyk, 223.
Wydupiej, o, what the fuck.
No i tak się wygrywa wyścigi. Dobra i uwaga, uwaga, teraz robimy ten, robimy trik. Cyk, powtórz. Ja wypierdalam z tego wyścigu. Oh yeah, no i zaliczone, elegancko. No i teraz strzelimy sobie szybką eliminację przeciwników. Kogo my tu mamy? Co to za jakieś gówna, jakiś Mustang, jakiś... Nie, no nie wytrzymie.
Co to ma być?
Przecież oni nie mają szans, no nie mają szans. Przy bardzo... No, what the fuck? Okej, dobra, nie ma problemu. O, no, okej, ja to samo zrobiłem. Nie no, tą furą jeździ się autentycznie, majestatycznie. Nawet strzałki do przodu nie muszę puszczać.
Niemożliwe to jest, jebać drzewa.
No i cyk, pierwsze okrążenie, proszę bardzo. Kto odpada tym razem?
Tommy! O, what the fuck, a ja jeżdżę na dwóch kołach. Co jest?
No i tak to się robi na dzikim zachodzie. Kolejne okrążenie jest moje. No i kto odpada?
Tym razem.
Uwaga, uwaga.
Uwaga, uwaga, Alan odpada. God damn it.
O, what the fuck, man. <coughs> God damn it, prawie umarłem. Ale spokojnie, wszystko pod kontrolą. Zaraz kończymy ten wyścig. Został nam ostatni przeciwnik.
Którym jest Voltage. No brzmi złowrogo, nie? Nie powiem, że nie.
O, brzmi jak taki typowy złoczyńca z jakiegoś takiego średniego uniwersum superbohaterów. Na przykład Marvela. <laughs> O, a teraz to pewnie wkurwiłem masę ludzi, co? No ale cóż, no taka prawda. <laughs>
No i zobacz to, co się dzieje. Elektro, możesz zbierać te swoje elektrony tam w tym Nowym Jorku. Weź się pierdol.
No dobrze, ale teraz, żeby troszeczkę rozluźnić emocje, zrobimy sobie próbę czasową i to bez przeciwników, taką o, żeby się przejechać. Nocna przejażdżka, wiecie o co chodzi. Przecież może niekoniecznie nocna w tym przypadku, ale przejażdżka, przejażdżka. Elegancko, bez problemów. Rubber banding, oh yeah.
No, nie no. Nie no, jakie szybciej, co jest?
O, dobra. Łatwo? Oh yeah, tak jest.
O, god damn it, co się dzieje?
Dobra, ja tu bokiem wjeżdżam, jadę dalej, lecę dalej, oh yeah. Tak jest, tak to się robi na dzikim zachodzie, jedziemy dalej. Jak gdyby nigdy nic, albo nigdy, nigdy gdyby nic, jak gdyby...
No jak ty jeździsz?
No, nie wytrzymię.
Jak jeździsz, ty penisie? No jak szybciej, no nie zdążę znowu.
To jest koniec mojej kariery, no cóż mogę więcej powiedzieć, o, zdążyłem. <laughs> Ty, what the fuck, 0,3 sekundy? Okej, dobra, może być. Na łatwości. O, what the fuck, o nie.
Wjechałem w Castrola.
Dobra, jadę z Krutasem. W końcu to subarynka, trzeba ją troszeczkę w terenie wytestować.
To ja, Colin McRae. O.
Oh yeah. Lot na skręconym laku, jak to mówią. Jedziemy dalej.
Nie no, szybciej, znowu nie zdążę. Mów mi Colin McRae. O.
Nie, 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 to jest niemożliwe.
Nie, nie no, ja to mogę być co najwyżej kolonoskopia makrela. Nie, nieważne. Nie wiem, to jakieś losowe łączenie słów. Nie, nie zwracajcie na to uwagi, okej? Dobra, okej. Nie, nie było tego, okej. A propos makreli, to idę po twoje
Dupsko, Roni. Uwaga, uwaga, będzie skok. Oh yeah. Oh yeah.
Tak jest. Ciekawe, co by się stało z prawdziwym samochodem, w sensie z zawieszeniem, gdyby faktycznie ktoś takie coś postanowił stworzyć, tudzież odtworzyć, tudzież zrobić. O, wydaje mi się, że z zawieszenia zostałoby niewiele, ale na szczęście to gierka komputerówka, także tutaj nie ma żadnych problemów. W ścigałce to takie rzeczy można robić. No, takie też chyba, albo nie można,
Bo przegram wyścig.
Ty no nie zdążę. Ty nie Nie, to jest... Okej. Ty, teraz byłem jeszcze szybciej niż wcześniej, a jeżdżę jeszcze gorzej niż wcześniej. Co tu się dzieje? Jak to jest możliwe, to ja nie mam pojęcia, ale teraz pojedziemy se tu wybrzeżem elegancko.
Mów mi Colin McRae!
Mów mi Colin McCredon.
Mów mi Colin McRae!
Dobra, teraz full focus, full focus, muszę zdążyć do następnego punktu. Szybko, szybko. Ty, co? Czekaj. Co? Ty, no tego się nie da zrobić. Dobra, spokojnie, teraz full focus, bo ja odwalam jakieś dziwne gówno, nie wiadomo po co, a to w końcu trzeba skończyć ten wyścig. Przecież nie mogę jednego wyścigu 3 godziny robić, no. Szanujmy się, szanujmy się, okej? Dlatego Rubberman. Oh yeah.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Tak jest. Oh yeah. Nie, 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 nie teraz, nie teraz,
Nie przy samym końcu, nie. Szybko, szybko.
Oh yeah, zdążyłem po profesorsku. Wszystko wyliczone. No i cyk, elegancko, no tak to się robi. No i dobrze, został nam ostatni wyścig do ukończenia. Jest to próba czasowa albo próba prędkości. Nie, próba prędkości.
Tak to się nazywa, tak to się nazywa, kiedyś to zapamiętam, przysięgam.
Przysięgam, że ten czas nastanie, ale póki co... No,
Możesz mi nie wjeżdżać w dupę?
O, no co to jest? Proszę nie wycinać tych słów z kontekstu w żaden sposób, błagam, błagam. No i proszę bardzo, jeżdżę jak gówno i wygrywam. No tak to się robi, no tak to się robi. No i cyk, 198, elegancko, jestem pierwszy. No jestem mistrzem kierownicy.
No i co, fraj... O, okej.
Bo prawie na dwóch kołach stanął. No ale nie dość, że teraz wszystkich wyprzedziłem, to nadal jestem pierwszy, no i tak już pozostanie, no cóż. No cóż, co zrobisz, jak nic nie zrobisz, no. Tak już bywa czasami, proszę bardzo, kolejne 200 kilometrów.
Kilometrów.
Ty, jestem drugi, co jest? Anczane! Ty szmato. Nie, no ty gnoju, what the fuck, man? Co on zrobił? No i cyk, 214, i teraz to już żaden Anczane tego nie pobije. Przynajmniej taką mam nadzieję, no i tak już jest, no tak już jest, tak już jest.
Tu jaki korek, what the fuck, man?
No i cyk, 190.
To gdzie mam jechać?
Nie, w tym Most Wantedzie wszystko jest żółte, nawet te strzałki, które pokazują ci, gdzie masz nie jechać, są żółte.
Ja ich nie widzę.
No, oh shit. Dobra, wygrałem elegancko.
Ale mi się podoba ta Subarynka z wyglądu, nie no zobaczcie, jak ona majestatycznie wygląda, no przecież tu wszystko pasuje idealnie, no nie wytrzymam, nie mogę się na nią napatrzeć. Jest przecudowna, naprawdę, zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie to cinematic ujęcie. Cinematic najpłynniejsze ujęcie, jakie
Zobaczycie w życiu tej fury. No i generalnie wyścigi mamy zrobione, zostały nam kamienie milowe, ale szczerze to nie wiem, czy ja dzisiaj jestem gotowy na tak psychiczny wpierdol, więc myślę, że zaczniemy sobie spokojnie od fotoradarów póki co. Na spokojnie, fotoradary są proste, tu tylko jedziesz do przodu na pełnej piździe i tyle no. I modli się, żebyś się jakby wstrzelił w limit, ale mam nadzieję, że się uda. No. Co? Nie no, już mam dosyć. No, dobra, spokojnie, spróbujemy z drugiej strony spróbujemy i wtedy będzie dobrze, wtedy będzie dobrze. No chyba, żeby chwilowo zmienić na Lemon Lambo, ale to może nie będzie konieczne. Uje, no nie będzie konieczne, nie będzie. Przynajmniej póki co, ponieważ tutaj mamy zdobyć 255 km na godzinę, więc no to może być leciutki problem, leciutki problem. Ale damy radę, damy radę.
No jak za wolno, przecież idealnie było prawie.
Dobra, spokojnie, teraz zrobimy rozbieg z drugiego końca mapy i będzie wszystko git. No ja pierdolę, no mówiłem, że nie chcę robić tych kamieni milowych z wami, no mówiłem. Mówiłem, chyba jasno się wyraziłem. Nie, no przecież to jest niemożliwe, niemożliwe to jest. 8 minut pościgu, no ja pierdolę. Co wy se myślicie, że ja nie mam co robić? Nie, no to jest nie... O, dobra, uciekłem, łatwo, łatwo, łatwo. Ja tu jest fotoradarek, mogę sobie go cyknąć, chyba za wolno jadę, co? Nie wiem, co się dzieje, nie wiem, co się dzieje. No i uciekłem.
O, what the fuck, robię flipa, co się... Nie.
Dobra, nie, nie, stop, stop, stop. Chwila, chwila, okej? Nie, muszę się, nie chcę, nie chcę, ale muszę się napić, okej? Dobra, chwila, zanim cokolwiek zrobimy, możemy jakby ustalić jedną rzecz. Ja jestem mistrzem kierownicy, okej? Okej, dobra, ustalmy to już, jakby to jest jakby już oczywiste, dobra? Dobra?
O, what the fuck, robię flipa, co się...
Nie no, szczerze mówiąc, to myślę, że to, co ja tam odtworzyłem w tym momencie, to powinno zostać gdzieś dodane do jakiejś kompilacji najlepszych stuntów wykonanych w tej grze kiedykolwiek, no bo co, no. Taka prawda, taka prawda, teraz tu jadę za wolno, kurwa, wiadomo. Nie no, z przykrością muszę stwierdzić, że niestety Subarynka chyba sobie nie da tutaj rady, niestety, ale spokojnie, z pomocą przychodzi Lemon Lambo, najlepszy przyjaciel człowieka, wiadomo. No i on tutaj raczej sobie bez problemu poradzi, także proszę bardzo, Nie, nie, no nie wytrzymam zaraz, no
Wydupie mnie stąd, gościu, mówiłem, że nie chcę się ścigać. Dobra, znowu robimy flipa, oh yeah, tym razem Lemon
Lambo. Nie no, ja jestem mistrzem jestem, nie ma lepszego, no nie ma... O. Nie wierzę, nie, w końcu to się udało i to jeszcze ledwo.
2 kilometry, nie, no nie wytrzymię. 6 godzin chyba to robiłem, autentycznie.
I to jeszcze Lemon Lambo, a teraz mamy zrobić 285 km na godzinę.
Przecież ja tego nie zrobię nigdy.
Ty, udało się za pierwszym razem, jak ja jestem jakimś mistrzem chyba.
No, ja goddammit, no
Wydupiej mnie stąd, no mówiłem, że nie chcę się z wami ścigać.
Goddammit, no.
Czego nie potraficie zrozumieć? Czego? Gincie wszyscy, tak jest, oh yeah.